Chwała Bogu. Czas on szybko mknie. Wiecie, to ma swoje plusy, znaczy, że jest nam dobrze. Dlatego, że kiedy człowiekowi nie jest dobrze, to czas jakby się zatrzymywał. Jeden brat niedawno opowiadał, że on czekał na pewien dzień i mówi, dla niego czas on się praktycznie zatrzymał. Wiecie, niektórzy ludzie czekają na koniec zgromadzenia i dla nich czas się zatrzymuje. Wiecie, dla nich tak się dłuży zgromadzenie, bo oni czekają na koniec. Wiecie, kiedy człowiek na coś czeka, to jemu się dłuży. Człowiek, który czeka, aby spotkać się z Chrystusem, aby być z Nim w wieczności, dla niego też ten czas się dłuży i wydaje się, Panie, kiedy przyjdzie ten moment, jak dzisiaj było wspominane, że ja będę mógł być tam, gdzie nie ma bólu, smutku, łez i ten czas na ziemi, on nam się dłuży. Jest napisane w Psalmie pierwszym: błogosławiony mąż, który nie idzie za radą bezbożnych. Wiecie, takie ciekawe słowo. Błogosławiony, inaczej szczęśliwy, błogosławiony mąż, który nie idzie za radą bezbożnych. I wiecie, my dzisiaj mogliśmy słyszeć Boże rady na tym miejscu. My słyszeliśmy Boże rady i wiecie, błogosławiony człowiek, który słucha Bożej rady. I ja chciałbym, byśmy potrafili rozróżniać w swoim życiu. Nieważne, kto z nami rozmawia, nieważne, kto do nas mówi, ale abyśmy potrafili rozróżnić, co jest Bożą radą. Dlatego, że różne rady mamy w życiu. Ja pamiętam jednego brata, on mówi, wiesz Marcin, my wszyscy jesteśmy bardzo dobrymi doradcami. Jeden drugiemu doradzamy, jak trzeba postąpić, ale kiedy w naszym życiu taka sytuacja by się zdarzyła, to my nigdy w życiu byśmy tak nie postąpili, jak radzimy innym. Dobrze, aby te rady, które dajemy, aby one były takimi radami, które też my byśmy chcieli usłyszeć w naszym życiu. Ja chciałem otworzyć Boże Słowo, nie będę mówił długo. Dzieje Apostolskie, pierwszy rozdział, werset 7 i 8. Rzekł do nich: nie wasza to rzecz znać czasy i chwile, które Ojciec w mocy swojej ustanowił, ale weźmiecie moc Ducha Świętego, który stąpi na was, kiedy stąpi na was i będziecie mi świadkami w Jerozolimie i całej Judei i Samarii i aż po krańce ziemi. Wiecie, swojego czasu Pan Jezus zaczął wołać. I kiedy było wielkie święto, Pan Jezus stanął i zawołał: kto pragnie, niech przyjdzie do mnie i pije. Kto uwierzy, jak powiada Pismo, z wnętrza jego popłyną rzeki wody żywej. Wiecie, okazuje się, że kiedy Pan Jezus, On zwiastował te słowo, to tam na tym zgromadzeniu byli ludzie, którzy mieli Go pojmać.
Na tamtym miejscu byli ludzie, którzy mieli pojmać Pana Jezusa, dlatego że na Niego już czekali tamci arcykapłani i tak dalej, oni czekali. Ale oni zobaczyli, że Pan Jezus, On przemawiał inaczej. Wiecie, oni odczuli różnicę w swoim życiu i oni mówią, nikt jeszcze w życiu tak nie przemawiał, tak jak ten człowiek przemawiał. Ja myślę, że my chcielibyśmy w życiu naszym być właśnie takimi świadkami, jak Pan Jezus wtedy na tamtym miejscu. Że kiedy będziemy rozmawiać z ludźmi, kiedy będą ludzie widzieć nasze życie, jak było mówione o tej atmosferze Bożej, żeby oni mogli zobaczyć i powiedzieć, a to są inni ludzie. To jest największe świadectwo. Kiedyś jeden człowiek powiedział taką ciekawą rzecz. Głoście wszędzie, ewangelizujcie, gdziekolwiek się znajdujecie. I jeżeli to potrzebne, używajcie jeszcze i trochę słów. Wiecie, używajcie i trochę słów. Dlatego, że my często używamy wiele słów, aby komuś powiedzieć o Jezusie. Ale ludzie mówią, ja tego nie słyszę. Jeden kaznodzieja zaczął głosić na jednym zgromadzeniu i wiecie, on głosi, głosi. A ludzie mówią, nie słychać. I on zaczyna głośniej mówić. A ludzie mówią, nie słychać. I on znowu jeszcze głośniej mówi. A ludzie mówią, nie słychać, dlatego że twoje życie, ono zagłusza. Ono nie pozwala nam usłyszeć tego, bracia i siostry, to jest bardzo ważne. Nas Bóg powołał do tego, abyśmy byli świadkami Jego. I wiecie, ja chcę zadać każdemu z nas i sobie to pytanie, jakim świadkiem ja dzisiaj jestem na tej ziemi? Czy ja jestem świadkiem Jezusa? Czy ludzie widzą, że od Duch Święty nade mną? Wiecie, my dzisiaj często chlubimy się tym i mówimy, wiecie, ja przeżyłem się z Duchem Świętym. Chwała Bogu! Raduje to moje serce! Ale Bóg napełnił Duchem Świętym nie tylko po to, abyśmy mogli jedni drugiemu pochwalić się, że my jesteśmy napełnieni, ale abyśmy byli świadkami Jezusa Chrystusa. Wiecie, od świadka oczekuje się tego, że on będzie prawdomówny. I wiecie, kiedy świadek zaczyna świadczyć, przeciwko Panu Jezusowi świadczyli. Jeden mówił to, a drugi mówił co innego. Dlatego, że nawet Piłat zobaczył to wszystko i mówi, ja widzę, że jego wydali z zawiści. On to widział bardzo dobrze. Dlaczego? Bo ci świadkowie byli dosyć słabi. Oni nie mówili przekonywująco. On widział, że tu jest nieprawda. Bracia i siostry, kiedy my otwieramy nasze usta i mówimy dla ludzi, którzy nas otaczają, Jezus jest Panem. Czy oni widzą to w naszym życiu? Czy oni widzą naprawdę tego Jezusa? Wiecie, dzisiaj wielu ludzi mówi o Jezusie.
A lepiej wielu ludzi milczałoby. Mówię szczerze, lepiej wielu ludzi milczałoby. Dlatego, że później mówią, ja miałem taką sytuację kiedyś w pracy jednej dziewczynie, mówiłem o Bogu, a ona pyta, a z jakich zborów jesteś? I wiecie, ja podałem taką nazwę, która mogła być dla niej najbardziej jakby taka, że gdzieś o niej słyszała, tak żeby, ach, mówię z tych, ha, ja znam takich ludzi, ja nie chcę mieć nic wspólnego z wami. Wiecie, straszne. Ktoś był takim świadkiem, że ta dziewczyna mówi, ja nie chcę mieć nic wspólnego z wami. Ale kiedy człowiek ma społeczność z żywym Bogiem, kiedy naprawdę Duch Święty jest nad człowiekiem, to my będziemy prawdziwymi świadkami. Ludzie będą widzieć życie nasze i będą mówić, a ja też chcę żyć jak ten człowiek. Ja też chcę być takim samym człowiekiem, jak było powiedziane, ja też chcę żyć w tej atmosferze Bożej. Jeden brat niedawno miał rozmowę i on opowiadał, mówi, przyszli do niego ludzie, zaczęli tam rozmawiać i wyśmiewali się tamci ludzie z jednego brata, który służy Bogu. I śmieją się, opowiadają. I wiecie, wielu z nas pozwala sobie słuchać, kiedy na tych, którzy służą Bogu, są rzucane jakieś obelgi, jakieś takie niedobre słowa i milczymy. Ale tam siedział jeszcze jeden brat, który słuchał tego wszystkiego i mówi do tego drugiego brata, który tak milczy i nic nie mówi, jeszcze się uśmiecha, mówi, jakże ty możesz milczeć, kiedy słyszysz takie słowa? Jakże ty możesz tak mówić, kiedy były potrzeby w życiu twoim, kiedy miałeś problemy, to oni o ciebie się modlili. I w twoim życiu przychodziła przemiana, przychodził ratunek Boży, a ty dzisiaj śmiejesz się i słyszysz, jak inni śmieją się. Wiecie, to nie jest dobre świadectwo. To nie jest prawidłowe świadectwo. Są tacy ludzie, którzy nie pozwalają słuchać obelg na drugich ludzi. I ci ludzie, którzy mają taką postawę, mówią, ja nie chcę słyszeć nieczystych rzeczy. To inni mówią, ja nie będę mówił nieczystych rzeczy przy tym człowieku. To jest dobre świadectwo. Chcę wrócić do tego, co jest napisane. Błogosławiony mąż, który nie idzie za radą bezbożnych. Jest miejsce w Bożym Słowie, gdzie jest napisane, że tych, których Duch Boży prowadzi, są dziećmi Bożymi. Tych, których Duch Boży prowadzi. Bracia i siostry, to jest bardzo ważne. Ja wiem, że my często nie lubimy tych słów, które może tak są zwiastowane. Ale Duch Boży, to trzeba powiedzieć jasno, bo gdyby to powiedział jakiś brat, to nie ma znaczenia, ale Boże Słowo tak mówi, że tych, których Duch Boży prowadzi, są dziećmi Bożymi. Jeżeli mnie dzisiaj Duch Boży nie prowadzi, to ja chcę powiedzieć jasno, nie mogę się nazwać dzieckiem Bożym. Dlatego, że Boże Słowo mówi jasno, że dzieckiem Bożym może się nazwać ten, który jest prowadzony Duchem Bożym.
I wiecie, my najczęściej, tak jak dzisiaj brat powiedział, zatrzymujemy się na tym i nie chcemy w naszym życiu przyjąć i dać dalszego pytania. A co to znaczy, że Duch Boży mnie prowadzi? Jak to wygląda, że Duch Boży mnie prowadzi? A to znaczy, że ja jestem na tym miejscu, gdzie Pan Jezus byłby, gdyby był na moim miejscu. Ja kiedyś rozmawiałem z jedną siostrą i ona wybierała się, na taką studniówkę, prosto mówiąc. Ja jej zadałem pytanie, czy Pan Jezus na twoim miejscu by tam poszedł? Ona mówi nie. I wiecie, po tym można bardzo jasno rozpoznać, że to nie jest Boża wola w naszym życiu. Tych, których Duch Boży prowadzi. Wiecie, to jest możliwe, żeby Duch Boży nas prowadził. Tak trzeba, żeby Duch Boży nas prowadził. To jest normalne, że człowiek wierzący, on jest prowadzony Duchem Bożym. Kiedyś jeden brat opowiada i mówi, Bóg położył mi na serce wsiąść w samochód i jechać. Wiecie, my dzisiaj byśmy na niego spojrzeli i powiedzieli, człowieku, co ty robisz? Wiecie, wielu z nas by tak powiedziało. Jechać bez celu? Ale wiecie, na serce się mu położyło. On tak z szczerości wsiadł w samochód, zaczął jechać. Zatrzymał się po iluś tam kilometrach przed jednym domem i myśli, dlaczego ja tu jestem w ogóle? Dlaczego mi przyszło na serce, że wsiąść i jechać? I patrzy dom, mówi, zapewne muszę im powiedzieć o Jezusie. I on wyszedł w tamtym miejscu, zaczął zwiastować tamtym ludziom. I oni zaczęli chodzić do zboru, oni zaczęli służyć Bogu. Bracia i siostry, jak ważne, żeby nas Duch Boży prowadził. Wiecie, Eliasz był prowadzony Duchem Bożym, prawda? Eliasz był prowadzony Duchem Bożym, dlatego że on mówi takie słowa: Panie, ja wykonałem wszystko według woli Twojej, według słowa Twojego. Oto człowiek, który jest prowadzony Duchem Bożym. Dzisiaj jest wiele rad, które możemy usłyszeć. Wiecie, my te rady możemy słyszeć od naszych bliskich nawet. Od wierzących ludzi możemy słyszeć. Możemy słyszeć od naszego współmałżonka, możemy słyszeć od naszych, jak mają dzieci, od rodziców. Czasami dzieci mówią, nie jedźmy do tych wierzących ludzi. Wiecie, czasami tak dzieci mówią. Nie bądźmy tam. Ale ważne, żebyśmy byli prowadzeni Duchem Bożym. I to w życiu każdego z nas może być. Boże Słowo mówi, ale weźmijcie moc Ducha Świętego, kiedy zstąpi na was i będziecie mi świadkami. Wiecie, kiedy Duch Boży zstępuje na człowieka, tak jak jest napisane, że wiatr wieje dokąd chce, prawda? Wiatr wieje dokąd chce i jest tak, kiedy człowiek jest prowadzony Duchem Bożym, to on, mając społeczność z Bogiem, on rozumie, co powinien zrobić w swoim życiu.
Bracia i siostry, jak było dzisiaj mówione, jeżeli w nasze życie przychodzi taki moment, że może my utraciliśmy pragnienie. Wiecie, tak się zdarza. Ja sam przeżyłem to w swoim życiu. Przyszedł moment, że u mnie pragnienie, ono odeszło. Wiecie, nie chciało się tak przychodzić na zgromadzenia, nie chciało się modlić, nie chciało się czytać Biblii. Ja myślę, że każdy wierzący przez coś takiego przechodził albo i przechodzi. To się zdarza w życiu człowieka. I wiecie, kiedy niedawno byłem u jednego brata i rozmawiałem i on mówi taką ciekawą rzecz. Wiesz, jeśli nie chce ci się czytać Biblii, ja ci dam dobrą radę. Zacznij czytać jeszcze więcej. Mówi, jeśli ci się nie chce modlić, to zacznij się jeszcze więcej modlić i zobaczysz przemianę w swoim życiu. Wiecie, tak jest w naszym życiu. Kiedy człowiek przybliża się do Boga, to wtedy przychodzi jeszcze większe pragnienie. Ja chciałbym, abyśmy brali Boże rady, te, które są tutaj napisane. I abyśmy byli tymi, którzy są prowadzeni Duchem Bożym. Wiecie, dlatego, że na każde słowo, które wychodzi z naszych ust, my zdamy przed Bogiem sprawę. Za każde słowo, za każdą radę, którą dajemy innym ludziom, za to, co przyjmujemy do naszego serca, my zdamy sprawę przed żywym Bogiem. I wiecie, jakbyśmy tak przeanalizowali nasze zdania, które nawet rozmawialiśmy z ludźmi, czy chcielibyśmy stanąć przed obliczem żywego Boga? Przy naszych radach, które postawiliśmy komuś. Że Bóg mówi, o ty tak i tak poradziłeś, a co mówi moje słowo? Ja chcę być błogosławiony i myślę, że każdy chce być błogosławiony. Każdy chce być szczęśliwy. Jeśli my chcemy mieć prawdziwe szczęście, oto prawdziwe szczęście jest tylko w społeczności z Bogiem. Prawdziwe szczęście. Niedawno byliśmy na jednym zgromadzeniu i Bóg zaczął działać Duchem Swoim Świętym. Wiecie, w niektórych sercach, to jest ciekawe, w niektórych sercach, nie we wszystkich, w niektórych sercach. I przychodzi później człowiek i mówi, wiecie, kiedy słuchałem kazań, kiedy słuchałem zgromadzenia, kiedy byłem na tym miejscu, to sam Bóg przemawiał. A wiecie, na tym samym zgromadzeniu Bóg przez Ducha Świętego napełnia jedną siostrę, jest powiedziane słowo, że na tym miejscu są osoby, które przyglądają się i patrzą, i jak te zgromadzenie będzie wyglądać. Co się będzie działo? I są osoby, które myślą tak, na tamtym zgromadzeniu myślały, a w tym czasie inny człowiek nastawił ucho na słuchanie. I wiecie, on słuchał i mówi, Bóg do mnie przemawiał. Jestem przekonany o tym, bo ja sam odczułem, kiedy bracia zwiastowali, że Bóg, On przemawiał dzisiaj na tym miejscu. On przemawiał do mojego serca. I ja chcę tą dobrą radę wziąć. Wiecie, kiedy człowiek bierze dobrą radę, tą mądrość Bożą, Ja chcę przypomnieć, może ci, którzy byli wczoraj, to tą rzecz słyszeli, ale to jest bardzo ważne, że mądrość to jest umiejętność wykorzystania wiedzy. I my dzisiaj słyszymy tą mądrość Bożą, tą wiedzę, jak nam postępować. I człowiek mądry, on bierze do swojego serca i zaczyna wykonywać to słowo. Zaczyna wykonywać to, co mówi sam Bóg, to, co mówi Jego słowo. Ale człowiek, który nie jest mądry, tak jak ta głupia panna, mówi, ja nie będę tego czynić. Wiecie, są ludzie i nawet wśród wierzących, którzy mówią, ja nie będę czynił tego, co mówi Boże Słowo. I mają prawo. Bracia i siostry, to jest bardzo ważne. Każdy ma prawo wyboru w swoim życiu. I kiedy człowiek wybiera drogę zagłady, bo to trzeba powiedzieć jasno, są dwie drogi. Albo droga zbawienia, albo droga zagłady. Droga zbawienia to jest droga Boża, czyniąc tak, jak jest Boże Słowo mówi. Ale kiedy ja odrzucam w swoim życiu i mówię, Boże, ja nie będę tego czynił, jednocześnie wybieram drogę zagłady. Nie ma innej drogi. I kiedy człowiek wybiera drogę zagłady, to to jest jego świadomy wybór. Dlatego, że Pan Jezus, On uczynił dla nas wszystko, co jest potrzebne. On dał nam wszystko, co jest potrzebne do życia i pobożności. Prawda? Czy Pan Jezus czegoś nie uczynił? Czego Pan Jezus nie uczynił dla nas, bracia i siostry? To On zrobił wszystko. On dał życie swoje, abyśmy mogli żyć. On zrobił wszystko. I cała reszta jest oddana w nasze ręce. Bóg mówi, ja Tobie dałem wszystko, ja Tobie dałem łaskę, ja Tobie posyłam słowo i Ty czyń dalej z tym to, co zechcesz. Ja chcę Twojego błogosławieństwa. Ja chciałbym nie przedłużać, ale chciałbym, abyśmy pomodlili się. Aby każdy z nas był tym człowiekiem mądrym, który przyjmuje Słowo Boże, bracia i siostry. Przyjmuje to, co jest zwiastowane. I abyśmy byli nazwani przez Boga tymi, którym mówi, wejdź, oblubienico moja. Bo to jest najważniejsze w życiu, bracia i siostry. Cokolwiek byśmy w życiu nie osiągnęli, jest napisane, choćbyś cały świat pozyskał, a na duszy swojej szkodę poniósł, nic ci to nie da. Znaczy, to jest najważniejsze. Aby nie ponieść szkody na duszy swojej, ale aby być zbawiony, nie ma większej rzeczy na tej ziemi. I wiecie, nie było żadnych pieniędzy, które mogły nam dać, abyśmy byli zbawieni. Mogła być tylko jedna cena zapłacona. I Pan Jezus, On zapłacił. On oddał życie swoje za nas. Bądźmy mądrymi i przyjmijmy to od naszego Pana, tą ofiarę i żyjmy dla Niego. Bo tak jak mówi Boże Słowo, tylko ci, którzy my byli wierni, oni będą zbawieni. Nie ci, którzy mówili Panie, Panie, bo wielu ludzi mówi Panie, Panie, ale ci, którzy Mu byli wierni. I dzisiaj, wiecie, sprawdzenie dla twojej i mojej duszy. Czy ja dzisiaj jestem wierny żywemu Bogu? Nie swoim przekonaniom. Wierny żywemu Bogu.
Bo to jest najważniejsze. Nieważne, co o mnie ludzie powiedzą. Nieważne, co ja nawet sam o sobie myślę. Ważne jest, co Bóg o mnie mówi, co On o mnie myśli. I kiedy On ma o nas dobre myśli, to On nas prowadzi dalej. Niedawno jeden brat na tym miejscu powiedział, że stał pewien człowiek w jednym zborze i chciał modlitwę, żeby się pomodlić, podziękować Bogu za 40 lat, jakie służył Bogu. I Bóg na tym miejscu odpowiedział od razu i powiedział, a ja od 20 lat nie jestem z Tobą. Wiecie, mnie to świadectwo bardzo mocno dotknęło. Dlatego, że my możemy przychodzić do zboru, możemy oszukiwać siebie, jak dzisiaj brat wspominał. Nam można największe, najgorsze, co można w życiu sobie zrobić i najgłupsze, co jest w naszym życiu, to można zrobić, to okłamać samego siebie. Okłamać samego siebie i mówić, że jest dobrze, kiedy jest źle. Mówić, że mam społeczność z Bogiem, skoro jej nie mam. Bracia i siostry, jeśli ja mam społeczność z Bogiem, to to widać. To widać na gołe oko. Każdy człowiek może zobaczyć różnicę, tak jak mówi Boże Słowo. Oto przyjdzie czas, że zobaczycie różnicę między tym, którzy mi służą i tymi, którzy mi nie służą. A wiecie, jak łatwo zobaczyć taką różnicę? Bardzo prosto. Wystarczy, że przyjdzie problem do naszego życia. Na przykład śmiertelna choroba. Na przykład niepokój w życiu. Na przykład problemy duchowe. I wiecie, wtedy można zobaczyć, do kogo idą ludzie, u których są problemy. Oni idą do tych, u których mogą otrzymać pomoc. A można otrzymać pomoc od kogo? Od tych, którzy mają społeczność z żywym Bogiem, a nie ci, którzy mówią, że mają społeczność z żywym Bogiem. To jest ważne! Bracia i siostry, dlatego każdy z nas, jak jest na tym miejscu, Boże dziecko, które ma społeczność z Bogiem, kiedy skłoni kolana, to przychodzi odpowiedź od żywego Boga. I wiecie, tak można sprawdzić nasze życie. Nie usprawiedliwiać się, ale powiedzieć: Boże, u mnie tego brakuje. A Ty w mądrości swojej posyłasz swoje słowo, w miłości swojej. Dlaczego? Dlatego, że Bóg chce, aby u każdego tak było w życiu. Jest napisane, kto pragnie, niech przyjdzie do mnie i pije. Tam nie jest powiedziane, o, ten i ten brat, który stał i ogłosi, to on może przyjść. Tak Pan Jezus nie powiedział. Ale mówi do każdego, kto pragnie, niech przyjdzie do mnie i pije. Kto uwierzy, jak powiada Pismo, z wnętrza jego popłyną rzeki wody żywej. Bracia i siostry, do każdego, kto ma pragnienie w życiu swoim, kto chce służyć Bogu, jest powiedziane te słowo. I te rzeki żywej wody, one powinny płynąć. I kiedy będą płynąć, my będziemy naprawdę Jego świadkami. My skłonimy nasze kolana i będziemy modlić się do żywego Boga. Amen.